Godzinka z książką Przyjdę po ciebie nocą od wydawnictwa Mowa. Zacznijmy od tego, że w książce mamy trzy perspektywy i chyba trzy linie czasowe. Pierwsza z nich to rok dwutysięczny i historia rodziny Doyle'ów: Williama, Lynn, Josie i Ethana. Mieszkali oni w domu oddalonym od miasta i z tego, co się dowiedziałam, wydarzyła się tam pewna tragedia. Druga perspektywa nie jest umiejscowiona w czasie, a dotyczy pewnej rodziny, matki, ojca i córki. I powiem Wam, że jak na razie te rozdziały najbardziej mnie niepokoją, bo ojciec wydaje się być niezłym psycholem, który znęca się nad żoną, partnerką, bo też nie jest określone, czy oni są w związku małżeńskim. I trzecia perspektywa dzieje się obecnie. Wylie Lark, aby popracować nad swoją najnowszą książką, wynajęła na wsi opuszczoną farmę. Kobieta planuje wydać swoją czwartą książkę o tematyce true crime. Wspólnym mianownikiem dla tych trzech historii wydaje mi się, że jest ten dom, który wynajęła Wylie. Skupiona na pracy kobieta nie przejmuje się zapowiedzią burzy śnieżnej i kiedy ona nastaje, na dworze panuje kompletny chaos, ale kobieta z okna dostrzega, że coś leży na jej podjeździe. Jak się okazuje, jest to kilkuletni, bliski zamarznięcia chłopiec z urazem głowy. Po udzieleniu mu pomocy próbuje ustalić, co się wydarzyło, ale chłopiec kompletnie się do niej nie odzywa. Jestem mega ciekawa, jak te trzy historie finalnie się ze sobą połączą, ponieważ Wylie szukała spokojnego domu w odosobnieniu, by być samą, a okazuje się, że jej dom wcale nie był tak odizolowany, jakby sobie tego życzyła i prawdopodobnie ktoś ją obserwował. W godzinę udało mi się przeczytać pięćdziesiąt osiem stron.